Jeżeli chodzi o tą ogólnopolską akcję, tak to nazwijmy, likwidacji najmniejszych sądów rejonowych, to jest właśnie ten moment, tak jak pan pyta. Na terenie kraju znika 70 bądź 80 najmniejszych sądów rejonowych. W naszej okolicy, w naszym regionie dotyka to dwóch sądów, Sądu Rejonowego w Głubczycach i Sądu Rejonowego w Oleśnie. Nysa jest niezagrożona, tutaj mogę uspokoić obywateli naszego miasta i powiatu. Sąd Rejonowy w Nysie, jako że w skali kraju jest sądem średniej wielkości, nie jest zagrożony likwidacją ani w tym roku, ani myślę w latach następnych.
Zgodnie z rozporządzeniem ministra sprawiedliwości z dnia 29 listopada w sprawie przekazania niektórym sądom rejonowym rozpoznawania spraw z zakresu prawa pracy lub ubezpieczeń społecznych z obszarów właściwości innych sądów rejonowych do Opola zostanie przekazana część spraw.
Przy czym jednocześnie z tą akcją likwidacji najmniejszych sądów trwają, można powiedzieć, równolegle inne działania ministerstwa związane z pewnym scaleniem orzekania czy struktury orzeczniczej w niektórych kategoriach spraw. Tak to wygląda w sprawach gospodarczych, pracowniczych, stąd też decyzją ministra z dniem 1 stycznia 2013 roku zostanie zniesiony czy zlikwidowany, mówiąc potocznie, sąd pracy, czyli Wydział Pracy Sądu Rejonowego w Nysie. Jest to wynik już pewnego procesu trwającego od 2 lat. Początkowo zniknęły sądy pracy w najmniejszych sądach rejonowych. Do 31 grudnia 2012 roku na terenie Opolszczyzny mamy 3 sądy pracy, czyli w Opolu, w Kędzierzynie-Koźlu i w Nysie. I teraz można powiedzieć, odbędzie się kolejny etap scalania sądów pracy. Na terenie Opolszczyzny będzie jeden sąd rejonowy rozpoznający wszystkie sprawy pracownicze i ubezpieczeń społecznych z całego województwa. Będzie to sąd rejonowy w Opolu.
Jak widać, na razie Sąd Rejonowy w Nysie nie jest zagrożony i możemy spokojnie czekać na budowę nowego budynku sądu, która może się rozpocząć już w przyszłym roku.
Na pewno jest działka, bo działkę uzyskaliśmy już, no będzie kilka lat, będzie to już okres kilku lat, kiedy uzyskaliśmy w trwały zarząd działkę na skrzyżowaniu czy na rogu ulic Norwida i Chopina. Mamy zaakceptowany plan inwestycji przez Ministerstwo Sprawiedliwości. I można powiedzieć, że teraz tak jak w każdym aspekcie działalności publicznej wszystko rozbija się o pieniądze. Czekamy teraz na uchwalenie nowej ustawy budżetowej i po jej uchwaleniu uzyskamy informację już konkretnie, czy w ramach tej puli pieniędzy, która została przyznana Ministerstwu Sprawiedliwości, będą również środki na realizację naszej inwestycji, to jest nowej siedziby Sądu Rejonowego w Nysie, czy też nie.